Przede wszystkim chcę dać tutaj od siebie swój czas.
Bożą iskierkę, którą przywiozłem ze sobą.
Mam niezmierzone pokłady miłości w sobie i chciałabym się tym dzielić z innymi.
Mimo wszystko, że wokół nas jest tyle zła, to tutaj w tej małej wioseczce w Bilaj jesteśmy szczęśliwi i jesteśmy taką małą rodziną z tymi dziećmi.
Przyjechałam tutaj spotkać się z drugim człowiekiem, spotkać się z Bogiem w drugim człowieku.
Poczułam takie pragnienie, że chciałabym dać trochę więcej od siebie.
Po prostu swoją obecność, trochę czasu, uśmiechu.
I może pokazać Boga i religię trochę z innej strony niż zwykle.
Podzielić się im tak jakby sobą, pomocną dłonią, uśmiechem, Bożą miłością.
Bycie na misji to bycie towarzyszem Jezusa. Najpierw musimy Mu towarzyszyć, a dopiero potem wychodzimy służyć innym.
W Bilaj nieustannie dzieją się cudowne rzeczy. Naprawdę każdy dzień nas zachwyca. Przynosi ze sobą mnóstwo wrażeń, mnóstwo emocji, mnóstwo przeżyć i w ciągu roku po prostu dzieją się cuda, bo Pan Bóg daje nam natchnienia, my próbujemy te natchnienia odkryć, realizować, a sierpień to jest miesiąc wolontariatu. Przyjeżdżają cudowni, fantastyczni wolontariusze z WMS Salvator i działają. Przyjeżdżają z entuzjazmem, przyjeżdżają z zapałem, przyjeżdżają z siłą, mocą i młodzieńczym szczęściem i dzielą się tym wszystkim z dziećmi, mieszkańcami i domownikami wspólnoty.
Wolontariat misyjny służy temu, aby wolontariusze tak naprawdę nas troszkę odciążyli w naszej codziennej pracy. Podstawową pracą tutaj jest praca z dziećmi, czyli organizowanie im czasu wolnego, Gdyż nie zawsze każdego stać, aby wyjechać gdziekolwiek na wakacje i jest to też jakaś forma rekompensaty dzieciom, gdyż no, jesteśmy w kraju biednym, rozwijającym się. Dlatego powstała ta idea, aby dzieciom organizować kolonie.
Jechałam teraz do miejsca, które jest mi już znane i wiedziałam mniej więcej, czego mogę się spodziewać, ale jednak mimo wszystko zawsze jest jakiś taki stres przed przyjazdem i taka niepewność, czy to, co robimy, jest na pewno takie Boże, a nie nasze wewnętrzne.
Mnóstwo wątpliwości miałem w drodze tutaj, już jadąc. Czy podołam, czy organizacyjnie wszystko będzie dograne, czy będziemy w stanie się dogadać.
Moją największą obawą chyba jest brak wspólnego tak jakby języka, że jest ta bariera językowa.
Tak, miałam dużo obaw przed przyjazdem i dużo wątpliwości, ponieważ nie czułam się przygotowana, nie wiedziałam, jak to będzie. Z jednej strony bardzo chciałam pojechać, a z drugiej strony takie nachodziły mnie myśli, czy się nadaje, czy jestem na tyle silna, żeby móc właśnie pokonać wszystkie przeciwności <laughs> i służyć Bogu jak najlepiej.
Nie mam obaw związanych z tym wyjazdem.
No też trzeba się do takiego wyjazdu dobrze przygotować, więc też są takie obawy, czy zrobiło się wszystko, co było w mocy, żeby właśnie przyjechać tutaj być i służyć jak najlepiej.
Wolontariusz to bohater. To bohater, który widzi, że jest coś do zrobienia, nie boi się podjąć wyzwania i z odwagą wkracza w rzeczywistość, miejsca i sytuacje, które niektórych być może by przestraszyły, a on pełen Bożej mocy idzie i działa. Podstawowym zadaniem wolontariusza to jest zmęczyć się. Bo kiedy wolontariusz jest zmęczony, to wie, że zrobił coś porządnego. Upały w Albanii są bardzo wielkie i trudne do zniesienia, ale właśnie pot, trud i praca to są trzy elementy, które sprawiają, że wolontariusz jest ciągle skuteczny i wieczorem zadowolony z siebie, po to, by rano wstać i iść do pracy.
Ci ludzie, którzy do nas przyjeżdżają, wnoszą tutaj wiele radości, wiele nadziei dla dzieci, gdyż dzieci tutaj nie mają możliwości czasami zakupienia podstawowych rzeczy, jak piłka do nogi, kredki, blok techniczny do kolorowania. I zwykle wolontariusze przed wyjazdem do danej placówki misyjnej prowadzą różnego rodzaju zbiórki farbek, pędzli, różnych przyborów szkolnych, które mogą później wykorzystywać na zajęciach już na miejscu. Jest to wspólnota młodych ludzi, którzy chcą ofiarować siebie drugiemu człowiekowi. Wolontariusze czerpią przykład z naszego założyciela, z słów z jego dziennika. Dopóki żyje na świecie choćby jeden tylko człowiek nieznający Chrystusa, nie wolno ci spocząć. Co to znaczy? To znaczy idź, głoś Chrystusa wszelkimi możliwymi sposobami.
Myślę, że spotkanie z drugim człowiekiem jest ważne, ponieważ dając świadectwo wiary, to tak jakby Chrystus przez nas przemawiał.
Uważam, że naszą podstawą możemy wiele zrobić. Na przykład każdą pracę z dziećmi zaczynamy modlitwą, kończymy modlitwą. Gdy oni nas widzą, że mamy różaniec w ręce, krzyżyk na szyi, to już uważam, że dużo świadczy i dużo pokazuje dzieciom.
Zbliża to do Boga, zwłaszcza kiedy właśnie można okazać miłość drugiemu człowiekowi, właśnie dać coś od siebie za darmo, nie żądając niczego w zamian. Miesiąc czasu to jest taki minimum. Wydaje mi się, że praca z drugim człowiekiem, gdzie na początku trzeba zdobyć jego zaufanie i też uczyć się siebie nawzajem, no wygląda lepiej, jeśli właśnie jest się troszeczkę dłużej i właśnie można poznać się bardziej, dać coś od siebie i pozwolić innym na danie czegoś nam.
Jak na pierwszy wyjazd uważam, że miesiąc jest idealnym okresem, ponieważ pozwala zapoznać się z dziećmi, nawiązać z nimi kontakt, zawiązać jakąś wspólnotę też z grupą, z Padre Wojtkiem, klerykiem Jakubem.
Miesiąc to jest, no bo to jest krótko i długo, no. To jest, z jednej strony to jest długo, ponieważ zostawiamy naszą rodzinę, naszych przyjaciół na miesiąc. Można za kimś zatęsknić, ale z drugiej strony nie można przyjechać na krócej, bo tyle czasu potrzebujemy, żeby wykonać te wszystkie zadania, tą misję całą, dla której tutaj przyjechaliśmy.
Miesiąc, patrząc na to dzisiaj, nie. Jednak zobaczymy po miesiącu, tak? Jeszcze tak naprawdę nie poznaliśmy charakterystyki pracy, więc ciężko mi powiedzieć.
Aczkolwiek uważam, że miesiąc to nie jest długo, lecz wystarczająco, żeby zżyć się z tym miejscem.
To, co jest najpiękniejsze w Albanii, to gościnność. Bardzo często wychodzę z domu i chodzę po prostu po wsi, odwiedzam ludzi w domach i bez zapowiedzi, gdziekolwiek się pojawię, tam chętnie mnie przyjmują i w domach siedzi się długo, rozmawia się na różne tematy, omawia się wiele kwestii codziennych, rodzinnych i przy okazji też ludzie sami pytają o wiarę, o Pana Boga. Też mają wiele pytań dotyczących współistnienia dwóch religii. Czy mamy jednego Boga z muzułmanami, czy jednak nie jednego Boga, czy mogą brać śluby z wyznawcami islamu. I z takich prostych pytań życia codziennego później możemy przejść też po prostu do ewangelizacji.
Komunizmi kemi pas këtu 50 vjet.
Mówi,
E në 30 vjet tani, 80 vjet.
mówi tak, że wiarę po naszych ojcach i dziadkach
Feja trashigu nga prindrit, jo nga shteti. Edhe sot nuk kemi fe ne.
odziedziczyliśmy.
Nga shteti thatë shteti e feja shqiptare të shqiptaria. Edhe sot.
W trakcie komuny nasze babcie nas nauczyły, co to jest wiara.
Populli e ma fenë. Populli dhe të hujt, polak, italian, këta francez, spanjoll.
W ukryciu nas uczyli, jak się modlić, co to znaczy Pan Bóg, i pierwszymi katechistami naszymi byli rodzice, bo nie było kościoła.
E kupton? Shteti shqiptar, feja shqiptare. Po sepse është krijuesi, është ai që më ka dhënë jetën.
Bóg jest moim stworzycielem, Bóg jest tym, który dał mi życie.
E kupton?
Także kogo innego mam do wyboru, tylko Boga.
Ai është kuptimi. Feja. Nga ke ardhë dhe nga do shkesh.
To mówi, że wiara mówi ci, skąd przyszedłeś i dokąd zmierzasz.
Pod moją opieką duszpasterską są 4 wioski katolickie. Moim głównym zadaniem to po prostu obecność. Obecność i bycie świadkiem Jezusa, bo przez wiele lat w Albanii nie istniał Kościół, nie istniały struktury Kościoła, nie było księży, nie było zakonników, nie było wiary. I kiedy pojawiłem się w Bilaj, to zauważyłem, że ludzie cieszyli się, że mają księdza na wsi, ale tak naprawdę nie wiedzieli, do czego służy ksiądz, co mogliby z księdzem robić, do czego księdza angażować. Przez wiele lat mojej obecności w Albanii odkryłem, że moim głównym zadaniem jest bycie z nimi i też takie uświadamianie im, jak w sposób prawdziwy żyć wiarą i aplikować wiarę do życia codziennego.
Të, e s'do të lëkundet. Pa besim në të.
Te wioski to Bilaj, Murcina, Małkucz, Małkucz Koder i tam jeżdżę regularnie odprawiać mszę świętą, organizuję katechezy dla dzieci, dla dorosłych, przygotowuję ludzi do sakramentów. Oprócz tego też pod opieką mamy dom dziecka prowadzony przez włoską fundację, jest tam około 80 dzieci i tam również przyjeżdżam na katechezę i odprawiam regularnie mszę świętą. Niedawno też biskup Tirany powierzył mi opiekę nad zakładem karnym. Jest to zakład karny dla recydywistów, dla przestępców skazanych za ciężkie przestępstwa i dla osadzonych osób chorych psychicznie. Wolontariusze uczą się tutaj wychodzenia do drugiego człowieka, wrażliwości na potrzeby drugich i to, co jest dla mnie najważniejsze, aby uczyli się właśnie samozaparcia, by naprawdę w chwilach trudu i zwątpienia mogli odnaleźć w sobie jeszcze resztkę siły, by wyjść do drugiego człowieka i dać mu coś z siebie i by na twarzy tej drugiej osoby pozostał po prostu zwykły uśmiech.
O, rozpaduje się. Nie dało się przewidzieć wszystkiego, co nas tutaj spotkało. Nie dało się przewidzieć tego, ile miłości otrzymamy od tych dzieci. Nie dało się przewidzieć tego wszystkiego, co duchowo się zadziało w naszych sercach, więc na pewno było lepiej, niż się spodziewałam.
Co najbardziej mi się podobało tutaj w Bilaj, to taka wolność od technologii, od tego świata tam, który zostawiliśmy. Można było się zatrzymać tutaj z Bogiem. Codzienna adoracja, więc to było piękne. Oby tak dalej, jak wrócę, żeby znaleźć czas na to wszystko. <laughs>
Z każdego dnia coś wyniosłem. Coś pozytywnego, sprawił mi wiele radości.
Czas tutaj mieliśmy bardzo dobrze zaplanowany. Dzień zaczynaliśmy od modlitw, kończyliśmy też go modlitwami, a w ciągu dnia mieliśmy do wykonania tak jakby dwie prace. Pierwsza z nich to była część fizycznej pracy przed południem, a później właśnie mieliśmy zajęcia z dziećmi i prowadziliśmy te zajęcia przez 3 godziny każdego dnia. Zajęcia rozpoczynaliśmy modlitwą, a później robiliśmy tematycznie zajęcia. Mieliśmy tydzień maryjny, w związku z tym, że było święto maryjne w trakcie naszego wyjazdu. Mieliśmy tydzień takiej podróży po różnych krajach i poznawania też trochę legend i świętych z innych krajów. Mieliśmy też tydzień artystyczny, w którym przygotowywaliśmy już właśnie przedstawienie. I samo przedstawienie było takim momentem kulminacyjnym i podsumowującym wszystko, ponieważ do niego właśnie włożyliśmy wszyscy najwięcej serca i najwięcej zaangażowania.
No i dzieciaki nas bardzo zaskoczyły tym, jak się przejęły, jak chciały robić kostiumy, jak szyły sobie same kostiumy gdzieś tam w domach z obrusów. No to było piękne.
Ostatni tydzień to była praca nad przedstawieniem, którego efekt sprawił mi wiele radości na pewno. Widok, jak wszystko działa, każdy się zaangażował, cieszył tym, co robi, był cudowny. I to napełniło mnie taką dumą. Dumą, że mogłem w tym uczestniczyć, dumą w tym, że mogłem być narzędziem Pana Boga do stworzenia tego. I dumą też, że zostałem tu posłany.
Bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie osobowość Padre Wojtka, ponieważ jest to niezmiernie ciepły człowiek. Jest tak niesamowicie uduchowiony, że potrafi w innych ludziach obudzić to, co on czuje.
I myślę, że ma w sobie niesamowitą mądrość i to, że jest tutaj, to jest niesamowita łaska dla tych mieszkańców.
Padre Wojtek to ksiądz niezwykły. Niezwykły dla nas ludzi z Polski, ponieważ stał się księdzem, który zrozumiał Albanię i stał się Albańczykiem dla tych ludzi. Jednocześnie zachowując polską duszę, ale jego charakter przyswoił się tutaj. I dzięki temu potrafi dostrzec w ludziach to, czego my nie potrafimy.
Padre Wojtek, a także brat Jakub wspierali nas bardzo mocno pod względem duchowym.
I zobaczcie, im bliżej jesteśmy Jezusa, tym bliżej jesteśmy bliżej siebie.
Ogółem, jeżeli chodzi o Bilaj, no to robią tutaj bardzo wiele. To widać, że to miejsce się zmienia. Chrześcijan codziennie przybywa. Jak widać także tutaj po ludności, jak się odnoszą do księży, do duchownych. Z wielkim szacunkiem, z radością witają ich. Także uważam, że robią tutaj bardzo dobrą Bożą robotę.
Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen.
W takim planie z Padre Wojtkiem każdy przeżywa tutaj rekolekcje.
Modlitwy i medytacja były dla mnie czasem ukojenia i uspokojenia. I dzięki tym momentom wyciszenia mogłam wszystko ułożyć sobie w głowie i wyciągnąć wnioski i wyciągnąć dobre rzeczy. A czas spędzony z Bogiem uważam, że nie był niepotrzebny, czy że był na darmo.
Zazwyczaj owoce modlitwy, która była rano, podczas mszy świętej, adoracji czy jutrzni, otrzymywałem w ciągu dnia, czasami następnego, czasami po tygodniu, czy na koniec miesiąca teraz otrzymałem też pewną odpowiedź.
Uważam, że bez modlitwy, bez budowania relacji, podtrzymywania relacji z Panem Jezusem byłoby dużo ciężej. Możliwe, że wcale nasza misja nie przyniosłaby żadnych owoców, a bynajmniej nie takich, jakie tutaj zostały. Nie posialibyśmy tego ziarna.
Jak się to wszystko robi z Bogiem, no to nie ma się czego bać. Bo mamy silne oparcie, więc jeżeli ktoś ma chęci i czas i możliwości, to naprawdę polecam, bo ten wyjazd daje dużo innym, ale też bardzo dużo daje nam.
Pan Bóg przez ten miesiąc dał mi wiele owoców, tych, które już poznałem, a także tych, które dopiero pewnie poznam w przyszłości, może w ciągu roku, może i dalej. Na pewno nauczył mnie troszeczkę pokory, cierpliwości. Żebyście pozdrowili wszystkich.
Dobrze, dziękujemy, pozdrowimy. No.
No, kocham was.
Ciężko podsumować ten czas od razu po miesiącu. Na pewno wiele się w nas zmieniło, wiele rzeczy dojrzało, wiele się rzeczy narodziło nowych.
Ten czas misji tutaj w Bilaj dał mi taką naukę cierpliwości i współpracy z innymi ludźmi. No i takiej pokory chyba myślę, żeby dobro innych stawiać przed swoje własne dobro.
Był to dla mnie bardzo owocny czas. Dzieciaki przez ten miesiąc potrafiły dać w kość, ale także dużo miłości. I na pewno przez ten wyjazd stałam się bardziej cierpliwą osobą niż byłam wcześniej, bo jednak praca z dziećmi tego wymagała.
Bardzo mi się podobał moment, kiedy właśnie wczoraj po zajęciach z dziećmi, po tym całym przedstawieniu i po tym, jak właśnie daliśmy sobie wszystko, żeby zrobić je jak najlepiej się dało, pożegnaliśmy się z dziećmi i to było takie pożegnanie nie smutne, tylko z takim właśnie przeświadczeniem, że dużo zrobiliśmy, dużo otrzymaliśmy i właśnie z takim pokojem serca i z taką radością, że to wszystko tutaj było dobre. I właśnie mimo trudów i mimo tego, że czasem trzeba było przezwyciężać samego siebie, to było takie piękne uczucie, że właśnie zrobiliśmy, co mogliśmy najlepiej.
Tak, to był dobry czas, bardzo dobry czas.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.